If you're shooting pictures of people in low light, like at a party or at a wedding, you essentially have two options.
Jeżeli fotografujecie ludzi w słabym oświetleniu, na przykład podczas przyjęć czy wesel, macie dwie opcje.
You can either whack up the I S O or you can add more lighting.
Możecie albo podbić I S O, albo dodać więcej światła. Zwiększenie I S O może być dobrą opcją, bo w ten sposób uzyskujecie naturalnie wyglądające portrety.
Increasing the I S O can be a good option as you get natural looking portraits. But the downside is you get a grainy image and you get next to no choice of aperture or shutter speed.
Wadą jest jednak to, że uzyskujecie zaszumione zdjęcia i w zasadzie nie macie wyboru ani przysłony, ani czasu migawki.
At parties, using a flash is often the only sensible option.
Podczas przyjęć użycie lampy jest często jedyną sensowną opcją.
A pop-up flash will brighten up the scene, but the results are usually less than flattering.
Użycie wbudowanej lampy rozświetli scenę, ale efekty są zwykle bardziej niż płaskie.
Your subject looks like a rabbit caught in car headlights.
Obiekty na zdjęciach wyglądają w zasadzie jak króliki złapane przez światła samochodu.
The secret is to use an add-on hot shoe flash and then to bounce the light.
Sekret tkwi w tym, by używać zewnętrznej lampy, a potem odbijać światło.
Bouncing the flash creates a softer light which lights the scene more evenly, creating a more natural looking result.
Odbicie światła lampy daje bardziej miękkie światło, które bardziej równomiernie oświetla scenę i daje bardziej naturalnie wyglądające rezultaty.
Instead of lighting the subject with your flash directly, you light up a ceiling or wall, and this then reflects onto the subject.
Oświetlając nasz obiekt bezpośrednio lampą, oświetlamy sufit lub ścianę i to światło odbija się na obiekcie. Ponieważ światło jest bardziej rozproszone, jest bardziej miękkie i powoduje mniej wyraziste cienie.
As the light is spread out more, it becomes softer and more diffuse and creates less distinct shadows.
Odbijanie światła jednak oznacza, że będzie ono musiało przebyć większą drogę.
But bouncing the flash means the light has further to travel, so more power is needed from the flash gun.
Lampa będzie więc potrzebować większej mocy.
You don't need to work out how much more, because camera and flash will work this out for you.
Nie musicie wiedzieć ile, ponieważ lampa i aparat rozpracują to za was.
But before starting to bounce, it's always worth putting a new set of A As into your flash.
Na początku jednak warto zainstalować w lampie nowy zestaw paluszków. Kolejną wskazówką jest zwiększenie czułości do czterystu I S O.
My second tip is to increase the I S O to around four hundred. This will help the flash cycle faster and make the battery last longer.
Dzięki temu lampa będzie ładowała się szybciej, a baterie wytrzymają dłużej. Ustawcie aparat na tryb preselekcji przysłony i ustawcie jaśniejszą przysłonę.
Set the camera to aperture priority and dial in a wide aperture. A setting of f five point six or f four is ideal if you're using a kit zoom, as it ensures the background is slightly out of focus.
Jeżeli używacie kitowego zooma, idealne będą f pięć i sześć lub f cztery, bo dzięki temu tło będzie delikatnie rozmyte.
I'm using a fifty millimeter f one point eight lens, so I can open up the aperture even wider, so I'm dialing in a setting of f two.
Ja używam obiektywu pięćdziesiąt milimetrów f jeden osiem. Mogę więc otworzyć przysłonę jeszcze bardziej. Ustawiam więc f dwa.
I'm also setting the mode on the flash to T T L or through the lens, so the camera will calculate the flash power for me.
Ustawiam też tryb lampy na T T L lub przez obiektyw. W ten sposób aparat ustawi za mnie siłę lampy. Muszę też zmienić kąt głowicy lampy, tak by odbijać światło od odpowiedniej powierzchni.
I need to angle the flash to bounce off a suitable subject. A white or near white wall or ceiling is best.
Najlepsza jest biała lub praktycznie biała ściana lub sufit.
A coloured surface is best avoided, as it will add a tone of colour to the subject.
Kolorowych powierzchni najlepiej jest unikać, bo one zabarwią nasz obiekt.
Here the ceiling looks ideal, but I'm taking the precaution of shooting in RAW so that I can correct any colour clash as quickly as possible in post-production.
Tutaj sufit wydaje się idealny, ja jednak przezornie ustawiam format RAW, tak bym mógł bardzo szybko skorygować jakiekolwiek zabarwienie już podczas postprodukcji.
The amount you need to tilt the flash will depend on the height of the ceiling and the distance to the subject.
Odpowiednie nachylenie głowicy lampy zależy od wysokości sufitu oraz odległości od obiektu.
For a typical head and shoulders shot, between seventy-five degrees and ninety degrees will do nicely.
Na ujęciach głowy i ramion sprawdzą się kąty od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni. Jeżeli macie czas, eksperymentujcie z kątami.
If you have time, experiment with the angle. If you have wall behind you or to the side, rotating or tilting the head can provide even better results.
Jeżeli za wami lub obok znajduje się ściana, odwrócenie głowicy lampy może dać nawet lepsze rezultaty.
Ustawcie ostrość na oczach waszego obiektu, a potem zróbcie zdjęcie.
Focus on the subject's eyes and then shoot. Then look at the result and the histogram.
Potem sprawdźcie efekt oraz histogram.
If the shot is too light or too dark, use flash exposure compensation to increase the amount of firepower or to decrease it.
Jeżeli zdjęcie jest zbyt jasne lub zbyt ciemne, użyjcie kompensacji ekspozycji, by zmniejszyć lub zwiększyć siłę błysku. Ja zwiększam ustawienie o jedną trzecią działki ekspozycji.
I'm increasing the setting to plus a third of the spot, as female portraits always look best when slightly overexposed.
Kobiece portrety zawsze bowiem wyglądają trochę lepiej, gdy są delikatnie prześwietlone.
My shots are already looking more natural than in direct light.
Moje zdjęcia od razu wyglądają bardziej naturalnie niż przy bezpośrednim błysku.
But as usual, with straight bounce flash, the lighting is a bit too even, and this creates a bland-looking portrait which lacks any sparkle.
Zwykle podczas bezpośredniego odbicia lampy światło jest zbyt jednolite i tworzy lekko nijakie portrety, którym brakuje błysku.
To get a better final result, I'm using a bounce card found built into many flash holders.
By uzyskać lepszy ostateczny efekt, używam odbijającej powierzchni wbudowanej w wiele rodzajów lamp.
This pull-out plastic sheet ensures that some of the light bounces straight onto the subject's face, complementing the power of the main bounce flash with a second, more directional light source.
Dzięki temu kawałkowi wysuwanego plastiku jesteśmy pewni, że część światła zostanie odbita bezpośrednio na twarz obiektu, dopełniając główne odbite światło. Drugie, bardziej bezpośrednie źródło światła tworzy bardziej trójwymiarowy efekt i daje błyszczące iskierki w oczach naszej modelki.
This creates a more three-dimensional effect and provides sparkling catchlights in the subject's eyes.
Jeżeli wasza lampa nie ma odbijającej karty, nie martwcie się.
If your flash doesn't have a bounce card, don't worry, you can make one by simply using a piece of cardboard attached to the flash with a rubber band.
Możecie sobie zrobić własną, używając po prostu kawałka kartonu przyczepionego do lampy zwykłą gumką.